Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak dodać zdjęcie do kontaktów w telefonie Vivo. Na początku przechodzimy do aplikacji telefonu, a następnie do zakładki Kontakty. Teraz wybieramy kontakt, w którym chcemy zmienić zdjęcie, a następnie naciskamy ikonę ołówka. Teraz wybieramy opcję Dodaj zdjęcie i możemy wybrać opcję aparatu. I w tym momencie możemy zrobić zdjęcie, które ustawimy na zdjęcie kontaktu. Możemy też wybrać opcję zdjęcia Google i wtedy to będą nasze zdjęcia z konta. Lub wybrać opcję Galeria i będą to zdjęcia, które mamy w galerii w telefonie. Mogą to być pobrane pliki, screeny, aparaty, z aparatu, przepraszam. Każdy folder, jaki mamy w telefonie. Wybieramy jeden z folderów, a następnie wybieramy zdjęcie, które chcemy ustawić. Przycinamy je odpowiednio tak, jakbyśmy chcieli, żeby było ustawione, a następnie wybieramy opcję Wybierz i w prawym górnym rogu opcję Zapisz. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!